Cześć, witam was niezwykle, niezwykle serdecznie z kolejnego odcinka, już drugiego z Ultimate Team. Dzisiaj, miejmy nadzieję, dokończymy sobie ligę dziesiątą, tak żeby zakończyć w końcu tą formalność i zająć się nieco wyższymi dywizjami. Ale zanim zaczniemy, chcę wam powiedzieć o pomyśle jednego z was pod wczorajszym odcinkiem. Otóż, żeby nie było za łatwo, nie będziemy bazować na tym, co sobie wyhandluję, na tym, co wygram w trakcie spotkań, tylko będziemy grać na pewien sposób ograniczonym budżecie transferowym, tak żeby rzeczywiście ta rozgrywka była jeszcze trudniejsza, bo samo dojście do pierwszej ligi aż tak trudne nie jest, no jak oczywiście granie z dodatkowymi utrudnieniami. Może pomyślicie jeszcze, może macie jakieś jeszcze wyzwania, to oczywiście chętnie je rozważę. Ale na czym polega to dzisiejsze, które sobie wprowadzimy? Otóż polega ono na tym, że przed zakończeniem, znaczy po zakończeniu danego sezonu dostaję od tak zwanego zarządu określony budżet transferowy. I ten budżet transferowy mogę wykorzystać tylko i wyłącznie przed rozpoczęciem sezonu, a w trakcie danego sezonu ligowego potem już składu wzmacniać nie mogę. No dlatego to właściwie będzie takie straszne utrudnienie. Nie liczę oczywiście kart, kontraktów, kondycji i tak dalej, bo to czasami jest nieuniknione, ale właśnie jeżeli chodzi o piłkarzy, to właśnie taka będzie jedyna opcja, co wydaje mi się niezwykle fajnym pomysłem. Co wy o tym sądzicie? Jeżeli wam się nie spodoba, no to oczywiście nie wprowadzimy tego, jednak ja uważam, że coś takiego na pewno mocno by nam urozmaiciło tę rozgrywkę. Ale dobra, co się działo od wczoraj? A tutaj troszeczkę sobie pohandlowałem, jak widzicie mamy tutaj kilku piłkarzy, których sobie są na wymianie, kilku też tutaj jeszcze sobie pozostało. No na razie muszę handlować na graczach BPL, no bo zaczynając z budżetem na poziomie 1000, ciężko było poszaleć nieco bardziej, ale w klubie mamy mniej więcej teraz, myślę, że czekajcie, w sumie sprawdzę może dokładnie, 5000 na transferach na razie, czyli pewnie właśnie jakbyśmy wszystkich zawodników, których mamy, których licytuję, gdyby te monety odjąć, to mielibyśmy właśnie już około 5000 spokojnie na koncie i chyba taki też może budżet będę miał, może troszeczkę mniejszy przed startem Ligi 9, o tym jeszcze pomyślę, jednak wcześniej przejdźmy w końcu do naszego ligowego spotkania i trzeciego w ogóle w historii naszego klubu. No to co? Także usłyszymy się, jak już znajdę w końcu jakiegoś przeciwnika. O, czyżbyśmy mieli przeciwnika tak szybko? Tak jest, mamy już rywala. Zobaczmy, jakie masz stroje, kolego. Kurczę, niestety muszę... Albo nie, no weź tamte. No dobra, bez sensu, <laughs> może być nic nie widać, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. W każdym razie przechodzimy do meczu. No kolego, z takim składem to ty widzę sobie... Czyż ty masz obraniaka, ale masz fajnie. Wylosować sobie od razu takiego zawodnika. No dobra, myślę, że jakoś super ciężko nie będzie. Jeżeli no, mój przeciwnik nie jest najlepszym na świecie graczem FIFA, to powinniśmy sobie w tym meczu jakoś poradzić. No ale co? Przechodzimy w takim razie do pierwszej akcji. Teraz nie mam elementu zaskoczenia, przez to, że bramkarz wykonywał ten rożny i muszę wrzucać. Ale jeszcze z... Ej, Lowic! Lowic, błagam cię, podnieś i uderz to! Ale nie w bramkarza, człowieku! Nie w bramkarza. A chyba jednak próbuję. <laughs> No dobra, zobaczmy, co Braniak potrafi. No myślę, że nie, na szczęście.
Necid, lewa noga! Ależ on ma lewą nogę niesamowitą. Że on w sumie jest lewonożny. Wypadałoby to sprawdzić chyba. Ale czekajcie, jeszcze Slowic, jak Lowic mu strzeli bramkę, to okej, Lowic. <laughs> Gol. 1-0. Mój chyba najgorszy zawodnik w tym momencie na boisku pokonuje bramkarza drużyny przeciwnej, więc no muszę się chyba tylko cieszyć, także prowadzimy. Jak na razie cały czas mamy szansę zachować 100% zwycięstw w tym klubie, także po prostu grajmy swoje. Do Necida, ależ piłka prosto padła. O Boże, to jeszcze przeszło. Tylko żeby mi ten Newsa nie zabrał piłkę. I gol. Pięknie. Wyczekani. Nie mieli szans. Pięknie Necid. Kurde, zaczynam gościa lubić. Szkoda, będzie mi się z nimi rozstawać. Normalnie chyba naprawdę zabiorę się za tą Erediwizję. No właśnie, zapomniałem powiedzieć wam o składach, jakie będziemy robić, ale to już po oczywiście meczu. <laughs> To przeciwnik musi się spieszyć, nie ja, czyli on powinien teraz nieco wyżej wyjść, żeby mnie zaatakować. To będzie okazja, żeby zagrać piłkę prostopadłą do Tomasa Necida, a ja zagram się do Lowica, żeby tutaj pokazać, że to jest... No jaki on jest beznadziejny! No nie no, mam wrażenie, że... Ej, bramkarz? Co się właśnie stało? Ale jak? No dobra, 2-1. No nie fauluj, ziomuś. Pięknie, Corti, Corti, no ale Necid! I 3... Nie! Bramkarz! Jeszcze raz do Tomasa. Ono mi nie bramkarza! I podobna bramka jak 2-1, ale teraz już na 3-1 i czyżby tak jest, straciłem połączenie z przeciwnikiem. No, czyli niestety, znaczy, no niestety trochę, bo przez to dostanę mniej kurczę, zapomniałem wykupić coinsy przed meczem, a ale wstyd. Dobra, teraz to zrobimy. Jak tylko oczywiście kółko skończy się kręcić i będzie można, o, można grać, dobra. 3-1, jak widzicie, tylko 300 coinsów niestety. No to akurat słabo. Bo no, za 300 coinsów nawet złotego kontraktu chyba sobie jakoś super łatwo nie kupimy. Wow, co tu się podziało? 3,5 tysiąca nagle mam? Aha, nie, w sumie nie wiem, ale chyba transferami się coś podziało. Tylko nie wiem, dlaczego nie mam tego paska, żebym mógł wykupić. Dobra, także chwila i słyszymy się zaraz, jak kupię sobie w końcu ten dopalacz na coinsy. No dobra, generalnie chodzi o to, że nie działa mi katalog, a w międzyczasie sprzedało mi się kilku piłkarzy, więc mamy już 3,5 tysiąca, ale niestety nie kupimy sobie tego dopalacza, no co zrobić. Natomiast jeżeli chodzi o składy, które będziemy sobie budować, to potrzebne są mi dwa składy, z czego jeden na pewno postawię na tradycyjny BPL, natomiast drugi skład jeszcze czekam, aż wstawicie mi nieco więcej tych swoich propozycji pod ostatnim odcinkiem, znaczy w sensie, bo nagrywam to dzień wcześniej, dlatego no nie ma jeszcze pewnie wszystkich propozycji. Poczekam sobie jeszcze chwilę i już w trzecim odcinku przedstawię właśnie, którym składem będziemy grać, oprócz oczywiście BPL-a. Chociaż z tym ograniczeniem od zarządu może być różnie. Zobaczymy, ile uda się zbudować składów. No dobra, to co? Przechodzimy w takim razie do ostatniego spotkania w lidze 10. Oby, bo nie chcę dłużej siedzieć w tej lidze.
I co? Usłyszymy się, jak już znajdę naszego rywala. O, masz fajne stroje, takie czarne. St. Gallen chyba. Dobra, zobaczmy, co tu będzie. 31 zgrania. W końcu ktoś, kto potrafi sobie ustawić już na początku swój skład jako tako. No i nie wygląda to w sumie źle. Czyli może być ciekawy mecz. No dobra, trzymajcie kciuki. W końcu jakiś przeciwnik, z którym może być nieco trudniej. Także przechodzimy do meczu. No ale ktoś podejdzie, a nie wszyscy gdzieś do góry. Wytyfy! Dobra, mam pasji, dobrze. Ale to obrona, wszyscy pobiegli gdzieś do góry, nie wiem czemu. Ja nie mogę wszystkich przełączyć naraz, to jest niewykonalne. Karny! Jest! Dobrze, rzut karny. Sędzia nie pomylił się, bardzo dobra decyzja, tylko teraz jeszcze wykorzystać tę jedenastkę. O, to może być kluczowy moment tego spotkania, bo przeciwnik tym razem jest już naprawdę dobry. Także miejmy nadzieję. Chyba Necid będzie wykonawcą tutaj tego stałego fragmentu gry. Zobaczmy powtórkę. No brzydko faulowany tutaj Lopez oczywiście. A nie, czekajcie, Lopez faulował Lopeza. To jest dopiero ciekawa sytuacja. Ale teraz bramkarz drużyny przeciwnej. Jakiś bobek. Fuck, Mpasi wykonuje. To nie jest dobry pomysł. Necid, 68 karnych. To już jest bardzo dobrze. Ej, on rzeczywiście jest chyba... Nie, on jest prawonożny. Ej, to jak no gościa, który jest prawonożny, to ładnie strzela lewą nogą. Nie wiem, gdzie strzelać. Strzelę w środek. O! Myślałem, że wiedział, że zostanę. Dobra, okej. Całe szczęście, także 31 minuta i Tomas Wielki Necid wyprowadza nas na prowadzenie 1-0. Brawo, panowie. Patrzcie tę piłkę. Jakie podanie. Jakie podanie do Necida. Jest! Gol! Ale podanie wyszło do niego. Kurde, jakie akcje można z tym gościem tworzyć. Pięknie, to już 2-0 mamy. No i teraz ciężko, żeby przeciwnik się podniósł z czegoś takiego. Jeżeli zagram rozważnie, no to 3 punkty na pewno wylądują na moim koncie. Jest! Lowic, ale mi zostawił tym gonulem tutaj. Dobra, Necid gotowy? Bo ja muszę wrzucać, bo inaczej piłkę stracę. <laughs> Ale jest... Dobrze, jeszcze jest Necid! O, ależ ten bramkarz jest beznadziejny, mamy 3-0. Necid hat-trick w tym spotkaniu, widać, kto jest naszym bohaterem jak na razie. No i myślę, że w tym momencie mamy już pewny awans do Ligi 9, a co za tym idzie, spory bonus od zarządu na transfery na pewno. I patrzcie, i tutaj na spokojnie do Lowica. W momencie, kiedy prowadzimy 3-0, po prostu poczekam, aż on wyjdzie trochę do przodu. O, właśnie, tak jak teraz obrońcami. I zobaczcie, jaka duża przestrzeń się od razu zrobiła w ataku. I Komi może dzięki temu... Tylko nie wiem, czy bramkarz nie będzie pierwszy. Ej. No, moim zdaniem to nie było najbardziej czyste zagranie na świecie, ale <laughs> nie będę się kłócić z sędzią. I Necid, patrzcie. Kurde, gościu odbił! Dobrze! <laughs> Ale z tej bramce nie było zero przypadkowości, no. A cieszynka do tego wyszła dość niefortunnie. I mamy gola w każdym razie 4-0. Sporo szczęścia, ale wpychamy piłkę do siatki, a to się chyba liczy najbardziej. Aj! Wybij, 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 po prostu do przodu. Pięknie. Jedziesz, Capezzi. O Jezu, jaki on jest wolny. Dobra, pomylił się obrońca. To ja zagram do Komiego. Tylko nie widzę, jest Tomek. Tomek jest... To jest Tomek? Nie, tak, no Tomek gra z dziesiątką, nie? Wybili piłkę.
O, patrzcie, Lopez jak się No nie, poprzeczka. Komi... Aś! Tylko ten boczny, tylny słupek. Co się stało? Znowu zmiany? No to nic się nie da, jest 4-0. I my musimy tą piłkę przejąć jakoś kiedyś. No nie, potknął się, poślizgnął, cokolwiek, idę na bramkę. Kurde, strzelił mi, no. Musiał się akurat potknąć ten gościu. No niestety nie wiem, jak się nazywa, więc nie wiem, na kogo zrzucić winę tej bramki. No nic, 4-1. Ja czekam na Necid. O, właśnie. Nie, gdzie tutaj, dobra. Myślałem, że tu nikogo nie ma. Chociaż Kapeci tu stał, no ale to w sumie tak jakby go tam nie było, bo on jest dość mocno zmęczony. O! Jedziesz, Lowic. O, przed bramkarzem. I do pustej bramki. No jak ty możesz nie trafić do pustej bramki? I bramkarz? Nie. Ej, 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 wpadnie! Wpadnie! <laughs> Nie, nie wpadło. Wow. No bardzo dobre zastosowanie. Na pewno piłka wpadła do bramki, <laughs> odbijając się od słupka. Nie no, generalnie bardzo dobre zastosowanie. Właśnie po to wynaleziono tą technologię. Dokładnie w takich okazjach się ona przydaje. Zobaczcie. Dobra, Ferrari. Gościu, Komi. Lobik! To wpadło! Boże, ja nie wierzę w tych bramkarzy. Więc oni są beznadziejni. To sama praktycznie bramka jak przeciwnika w poprzednim meczu. Ale dobra, nieważne. Ładnie to wyszło. Komi ma swoją kolejną bramkę na koncie. A my wygramy wyżej i co za tym idzie, dostaniemy nieco więcej coinsów na koniec tego meczu, chyba że teraz stracę gola. Nie, Pasi broni. No dobra, w każdym razie sędzia po raz ostatni zagwizdał w tym odcinku, a my będziemy się już żegnać. Tylko oczywiście sprawdzę, jak to wygląda w menu. Ile dostaniemy pieniążka za awans, chyba 2000, jeżeli dobrze pamiętam, jest za mistrzostwo Ligi 10, ale nie mogę pominąć tych animacji oczywiście. O, w końcu. Początek hat-trick Necida, a potem jeszcze Komi z Lopezem po jednym trafieniu dołożyli. I mamy dzięki temu wynik 5-1. Necid piłkarzy meczu, a my dostaliśmy, o, 2,5 tysiąca, jak dużo pieniędzy, kurczę. Ej, chwilka, chwilka, to my teraz mamy no już prawie 8000, zaczynając Ligę 9. A to jest naprawdę spore pole do manewru tutaj. No jutro myślę, że już jak będzie troszeczkę czasu, to może nawet i do 15, no może 15 nie, bo troszeczkę za mało czasu, poniedziałek niestety już szkoła, także nie będzie czasu na tradowanie, ale trochę możemy też się z tym budżetem powiększyć, tym bardziej, że mamy tutaj jeszcze kilku zawodników, którzy no spokojnie nam pozwolą nieco ten właśnie budżet powiększyć, także cóż, w tym odcinku to już będzie tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce. Z mojej strony to już będzie tyle, także wielkie dzięki za uwagę, no i miłego dnia. Cześć!